Smutek ogarnął Polskę po informacji o śmierci Jerzego Stuhra, jednego z najbardziej cenionych i uwielbianych aktorów. Zmarł on dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mając siedemdziesiąt siedem lat. Jego odejście zostało szeroko omówione w mediach, a wspomnienia o jego twórczości i życiu wypełniły serca wielu fanów nostalgią i żalem. Ceremonia pogrzebowa Jerzego Stuhra została zaplanowana na siedemnastego lipca, a odbędzie się w kościele świętych Piotra i Pawła w Krakowie. Rodzina, w nekrologu, wyraziła życzenie, by zamiast kwiatów, żałobnicy wspierali fundację humanitarną, co jest pięknym gestem oddającym ducha hojności, którym żył Stuhr. Oprócz uroczystości pogrzebowej, w niedzielę odbyła się msza w intencji zmarłego aktora w warszawskim kościele, na którą przybyło wielu znanych i szanowanych przyjaciół Jerzego Stuhra. Zwróciło to uwagę publiczności, podkreślając społeczną pozycję aktora oraz głębokie więzi, które zbudował w branży. Zachowanie księdza podczas mszy również przyciągnęło uwagę, choć szczegóły tego, co zostało uznane za niezwykłe, nie są jasno określone. Być może jego słowa lub czynności szczególnie rezonowały z obecnymi, podkreślając wagę chwili i wpływ, jaki Stuhr wywarł na swoje otoczenie. Uroczystość upamiętniająca Jerzego Stuhra, która odbyła się w niedzielę przed jego pogrzebem, zgromadziła tłumy zarówno fanów, jak i bliskich przyjaciół zmarłego aktora. Wydarzenie miało miejsce w warszawskim Kościele Środowisk Twórczych, miejscu znane z zebrania przedstawicieli świata sztuki i kultury. Wśród licznie zgromadzonych gości znaleźli się znani z polskiego kina i teatru, takie osobistości jak Małgorzata Kożuchowska, Feliks Falk czy Ewa Telega, którzy przyszli oddać hołd swojemu przyjacielowi i koleżance z branży. Mszę za duszę Jerzego Stuhra odprawił Andrzej Luter, duchowny i wielki miłośnik twórczości zmarłego, co dodatkowo podkreśliło osobisty charakter tej uroczystości. Na początku mszy ksiądz Luter wyraził swoje uznanie dla niezapomnianego talentu Stuhra, mówiąc, ekran i scena nabierały życia, kiedy się pojawiał Jerzy Stuhr, przypis red. Te słowa, jak podaje Super Express, wyrażają głęboki szacunek i miłość do pracy aktora, którego obecność zawsze wzbogacała polską scenę artystyczną. Ostatnie pożegnanie Jerzego Stuhra zaplanowano na środę, siedemnastego lipca, na cmentarzu Rakowickim w Krakowie, gdzie aktor zostanie pochowany, pozostawiając po sobie trwałe dziedzictwo w sercach tych, którzy go znali i podziwiali.